Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Patryk i zapraszam Was na odcinek poświęcony ekipie Czesława Michniewicza, gdzie polska reprezentacja U21 rozpocznie swój bój na Euro, które ma miejsce we Włoszech. Pierwszy przystanek to Belgia. Zobaczymy, jak sobie poradzą, ale o analizie porozmawiamy sobie za chwilę. Reprezentacja Polski U21 niestety, tak jak już wiecie, dużo, dużo wcześniej trafiła na arcytrudną grupę, gdzie będzie się mierzyć z gospodarzami turnieju, a także między innymi z Belgami czy Hiszpanami. Także nie jest to zbyt łatwa grupa. Co mogę powiedzieć? No, jesteśmy tutaj skazywani na porażkę ze względu na tych właśnie trzech, arcytrudnych przeciwników. No ale to może działać na naszą korzyść, ponieważ wcześniejsze Mistrzostwa Świata do lat 20, które pokazały, że tak naprawdę żaden faworyt nie jest tutaj w 100% faworytem, że zdarzają się niespodzianki, między innymi właśnie na tych Mistrzostwach Świata, które mieliśmy okazję oglądać w Polsce. Także i tutaj również upatruję szans naszej reprezentacji na to, że może sprawić niespodziankę, chociaż nie łudzę się, że nie jesteśmy tutaj w żadnym z tych spotkań chociaż cień szans na to, że jesteśmy faworytem. Także po prostu liczę na to, że Polacy dobrze się zaprezentują, a mają po co grać, bo oprócz tego, że grają na Mistrzostwach Europy U21, to reprezentacja Czesława Michniewicza również walczy o udział na Igrzyskach Olimpijskich w Tokio, a myślę, że PKOL, czyli Polski Komitet Olimpijski, nie obraziłby się, jeżeli mógłby wysłać kolejnych sportowców, tym razem w piłce nożnej, na ten bardzo ważny udział czterolecia właśnie, który będzie się odbywał już niedługo w Tokio. Także myślę, że jest o co walczyć. Zobaczymy, jak zagramy. Dużo z tych piłkarzy na pewno po tym turnieju raczej pożegna się z U21, przejdą do seniorskiej reprezentacji, co mnie w ogóle nie dziwi, bo część z nich jest tam już, myślę, że powinna tam się znajdować, ale zobaczymy też również, jak to się wszystko potoczy. No i tak jak mówię, liczę na dobre spotkanie, liczę na to, że Polacy dobrze się zaprezentują, że dobrze zagrają w piłkę, przede wszystkim, że odbędzie się od głupich, jakichś niepotrzebnych starć, strat, czy w ogóle głupich strat bramek. Także liczę na nich, sercem oczywiście jestem za Polską, no ale niestety rozumem już za reprezentacją Belgii. Piszcie w komentarzach, jak wy uważacie, czy Polska wygra to spotkanie, czy może przegra, czy jakie wy macie opinie po spotkaniu, przed spotkaniem. Wszystko oczywiście możecie sobie pisać właśnie w sekcji komentarzy. Natomiast jeżeli jesteście nowymi widzami, to zachęcam do subskrybowania naszego kanału, ponieważ coraz więcej nowości wskoczy na nasze tutaj na nasz kanał przede wszystkim z racji filmików. Również już teraz zachęcam do śledzenia wieczorem naszego kanału ze względu na to, że prawdopodobnie pojawią się kulisy tego, jak my byliśmy na meczu o trzecie miejsce w Gdyni, także tego możecie się spodziewać raczej wieczorem albo ewentualnie na początku dnia w poniedziałek. Tego jeszcze nie wiem, ale już teraz serdecznie na to zapraszam. Jeżeli chcecie nas obserwować, co robimy pozakulisowo, to zachęcam do subskrybowania nas, a raczej od szukiwania nas na mediach społecznościowych. Znajdujemy się na Facebooku i na Instagramie pod nazwą Piłkarska Rzeźnia. Linki znajdują się w opisie. Z mojej strony to by było na tyle. Dziękuję za obejrzenie tego materiału i do zobaczenia w przyszłości. Cześć!